Siedzi, oj, ładny. Słuchajcie, nie wiem, czy nie jest najpiękniejszy. Ale idzie. Ale piękna ryba, ty. Słuchajcie, nie wiem, czy to nie jest boleń. Sobie tam pochodzi w tych, nie w te krzaki, żeby nie wszedł. Chodź, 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 nie uciekaj tam. Ale kleń, jaź, ale nie wiem już sam, co to jest, ale powiem wam, jest ogromny. Zobaczcie to. Spójrzcie na to. Nie wiem, ile to ma, około 50 centymetrów. Przeogromny. Przepiękny. Patrzcie, jaki piękny. Nie mam miarki, szkoda, bym go zmierzył, ale myślę, że około 40 cm to ma na pewno. Przepiękna ryba. Mój rekordowy raczej. Chociaż nie, jednego złapałem ładnego kiedyś na liwcu. Och. Piękny. Kurczę, ale dzień na ultrasę. Powiem wam, chyba zrezygnuję z tych sumów.